Cześć Jula, to ja, twój tata. Nagrywam dla ciebie film, ponieważ zostawiłaś dwie reakcje pod dwoma komentarzami, pod moim postem. Pod postem, który ostatnio opublikowałem ze zdjęciami naszymi. Pod komentarzem Pawła i pod komentarzem Małgosi. Więc Małgosia pisała o tym, żeby można ze mną porozmawiać. W sensie, że wy możecie ze mną porozmawiać, czy ty. A Paweł pisał o manipulacji i o tym, że ja czekam. I zwrócił się stricte do was, do ciebie i do Martyny. Zostawiłaś dwie reakcje, ja mam dwa powody, <clears throat> żeby ten film nagrywać i wytłumaczyć tobie, być może coś się wydarzy. Słuchaj, pierwszy powód, no to ta emotka, ten uśmiech taki ha, ha, ha i w ogóle, no to w tym przypadku, no to jakoś oznacza dla mnie przynajmniej taki rodzaj, nie wiem, może grubo powiedziane, ale takiego szyderstwa, taki rodzaj wyśmiewania się z treści i z autorów, więc to jest niefajne, ponieważ nie znasz tych ludzi. Wyśmiewanie się z tego, co oni piszą, no to jest takie trochę, trochę słabe. Ja zawsze uczyłem ciebie, że najważniejszy jest szacunek do drugiego człowieka. Że trzeba go szanować. Ty pokazałaś tymi uśmiechami dwa przypadki braku szacunku dla ludzi i takie rzeczy wynosi się z domu. Twoje otoczenie uczy ciebie braku szacunku dla drugiego człowieka na dzień dobry. Słuchaj, możesz podjąć działania. To jest pierwszy powód. Możesz podjąć działania, bo w sprawie o alimenty masz pełnomocnika, masz panią adwokat. Pani adwokat Karolina Falewska reprezentuje ciebie przed sądem. Czyli jest, przypuszczam, podpisane jakieś pełnomocnictwo i tak dalej. I co możesz zrobić? Zrób to, co ja. Napisz do prezydenta, napisz do ministra sprawiedliwości, napisz do rzecznika praw dziecka. Dlaczego nie chcesz, żeby ojciec był w twoim życiu? No uzasadnij to. Dlaczego nie chcesz ojca i co takiego się dzieje, że ojciec ci przeszkadza w życiu lub coś takiego, że ojciec ma po prostu zniknąć. Pani Falewska napisze dla ciebie wszystko. W trakcie rozwodu za pieniądze chciała pozbawić mnie praw rodzicielskich do ciebie, do Martyny. Także ona za pieniądze jest w stanie zrobić wiele.
Porozmawiaj z nią, może ci pomoże. Podobno Marti pracuje w kancelarii radcy prawnego. Cieszę się z tego powodu, ponieważ może poznać prawo, literę prawa, może poznać wykładnię prawa i tak dalej. No to także może spróbujcie prawnie, żebym przestał pokazywać wasze zdjęcia. Nie wiem, pod jakimś tam postem wstecz, bardzo wstecz. Nie wiem, czy pod pierwszym, czy pod drugim, gdzie publikowałem nasze wspólne zdjęcia. Napisałaś, że mam to zaprzestać mam tego robić, bo to źle wpływa na twój wizerunek. Ja rozumiem. Twój wizerunek teraz jest taki, że nie możesz pokazać o tym, nie możesz pokazać w ogóle, że miałaś jakiś dobry kontakt z ojcem. Nie możesz pokazać, że byłaś szczęśliwa, gdy byliśmy razem. To szkodzi twojemu wizerunkowi. Jeżeli ludzie w twoim otoczeniu źle reagują na to, jeżeli istnieją przesłanki o tym, że my byliśmy razem szczęśliwi, kiedy spędzaliśmy czas. I dlatego to ma szkodzić twojemu wizerunkowi, i dlatego mam zaprzestać publikacji takich zdjęć. Ja takich zdjęć mam setki, jak nie więcej. Ja wam część zdjęć przesłałem w formie papierowej tuż przed świętami, a jeszcze więcej mam w formie cyfrowej. No i one świadczą o czymś innym zupełnie niż o tym, co teraz jest, jaka teraz retoryka jest prowadzona. Słuchaj, jak to jest, że ja nie mogę publikować naszych zdjęć, a ten konkubent twojej mamy, <clears throat> który z wami mieszka, pan Marek czy wuja Marek, nie wiem jak to tam, może publikować wasze wspólne zdjęcia, ustawia się z wami do zdjęcia i tam nie ma żadnego problemu. A ja, twój biologiczny ojciec, nie mogę publikować zdjęć. Nie wiem, to tam wspominałyście o tym, że to jest naruszenie dóbr osobistych czy coś takiego. No jak na razie nikt ani nie jest w stanie pozbawić mnie praw rodzicielskich do was, ani sprawić, żebym przestał robić to, co robię. Drugi powód. <clears throat> Drugi powód to jest taki, że chciałaś zwrócić moją uwagę. Udało ci się. Udało ci się, bo musiałem dużo myśleć nad tym. I to zwrócenie uwagi ja rozumiem trochę inaczej niż ten śmiech taki wyśmiewający treść komentarza i treść i samego autora. Ja to odbieram, jakby tam miało być serduszko zamiast emotki śmiechu. Chcesz po prostu pokazać, że to czytasz. Że czytasz moje posty, że akurat te dwa komentarze Oddają coś, co być może nosisz w sercu. Ja to tak odbieram. Słuchaj, no miałaś odwagę podjąć decyzję, zerwać ze mną kontakt. To teraz miej odwagę, proszę, skontaktuj się ze mną, przyjedź. Pokażę ci to, czego nie widział nikt. Pokażę ci to, po co to robię. Być może więcej zrozumiesz wtedy. Wiem, że jesteś niepełnoletnia, ale już możesz teraz wszystkie dokumenty z rozwodu przeczytać na Facebooku. To jest tylko mała część tego, co ja chcę opublikować. Niedługo minie 2 lata, kiedy się ostatni raz widzieliśmy. Przez może godzinę, półtorej, pamiętasz wtedy w galerii? <clears throat> No właśnie. Od tamtej pory nie widziałem cię. Zmieniłaś się trochę. Jesteś bardzo ładną, bardzo śliczną dziewczyną. Naprawdę. Pierwszy raz odwiedziłem twój profil od 2 lat. Dopiero po właśnie twojej reakcji. Wysłałem ci prywatną wiadomość. Zobacz, odsłuchaj jak chcesz. W lipcu 2020 roku podjęłaś tą bardzo ważną decyzję. Tak jak to twierdzisz ty i Martyna, świadoma, autonomiczna decyzja. Miałaś 13 lat i bez powodu zerwałaś kontakt. Tego nie powinno być. Słuchaj, czy myślisz, że ci wszyscy ludzie, którzy publikują takie rzeczy jak ja, ci ludzie, którzy, moi znajomi, którzy napisali komentarze pod tym postem ostatnim, którzy zrobili jakąkolwiek reakcję, naprawdę uważasz, że oni wszyscy są w błędzie? Naprawdę uważasz, że ja w jakiś sposób zmanipulowałem tych ludzi do tego, żeby pisali takie rzeczy i tak reagowali na moje posty? Ty, Martyna, jesteś jedną z tysięcy dzieci w Polsce pozbawionych sztucznie drugiego rodzica. Półsierotami jesteście. Półsierotami bez uzasadnionego powodu.
Co do zdjęć, to będę je publikował. Jeżeli mi aplikacja zdjęcia Google przypomni, co było w danym momencie ileś tam lat temu i na tych zdjęciach jesteście wy, no to ja wam o tym przypomnę. To może być dla was szkodliwe, że tak powiem, to może być dla was niezręczne. Ale taka była prawda, taka była przeszłość i tej przeszłości nie zmienisz. Tak samo jak nie zmienisz genów. Byłaś, jesteś i będziesz moją córką. To się nigdy nie zmieni. Ja czekam cały czas na kontakt. Czekam teraz, będę czekał jutro, <clears throat> za rok, za 10 lat, za 20 lat. Nie wiem, co się wydarzy za 10 lat. Myślałaś o tym, co będzie za 10-20 lat, jeżeli nic się nie zmieni i będzie dalej tak, jak jest teraz? No ja sobie trochę o tym myślałem. Prosiłem Martynę, kiedyś jeszcze jak przyjechałyście do mnie, Martyna mi opowiedziała pewną historię, którą słyszała od swojej mamy i sama w to nie wierzyła, żebyście zaczęły myśleć po swojemu. Żebyście zaczęły myśleć szerzej. Zdobywać wiedzę. Dowiedzieć się na przykład o różnych przypadkach pozbawienia dzieci drugiego rodzica. To teraz mogę Tobie polecić kanał pani Ani Żukowskiej, mojej znajomej na Facebooku, która nie ma kontaktu ze swoimi córkami. Została pozbawiona tego kontaktu. Tak się dzieje. Twoje otoczenie ma na ciebie taki wpływ, że ty odrzucasz tą możliwość w ogóle, tak? Bo ona nie istniała. Ale zauważ jedno, że to, co ja robię, to, co robi bardzo dużo osób, jak się angażują w to, żeby walczyć z tą alienacją i tak dalej, no to o coś tym ludziom chyba chodzi. To nie jest tak, że oni sobie coś wymyślili i robią sobie coś bez sensu. I oni wszyscy mają tylko jedno życzenie, aby przestać manipulować dziećmi i zaprzestać przemocy psychicznej wobec dzieci. Mam nadzieję, że to się szybko rozwiąże i że takich przypadków więcej nie będzie. Bo one są szkodliwe, szczególnie dla was.
Dla dzieci. Wierzę, Julia, że tu chodziło o serduszko, a nie o śmiech. Naprawdę. Załóż lewe konto. Ja wyślę ci zaproszenie. Będziesz mogła komentować nawet moje posty. Skontaktuj się w jakikolwiek sposób ze mną. Na Pinterestie, w Google'ach, na YouTubie. Ja dalej będę robił to, co robię. I uwierz mi, że ja się dopiero rozpędzam. Trzymaj się. Kocham cię. Pa.